Młynarstwo. Niegdyś mówiło się, że dobry młynarz zmiele wszystko. Ale mawiano także, że nie z każdej mąki będzie chleb. O tym, czy z pracy młynarza dosłownie i w przenośni miały być przysłowiowe kołacze, wiedział tylko on sam. Fach młynarski przez wiele stuleci był nierozerwalnie związany z życiem codziennym dawnej polskiej wsi. Przekazywany zazwyczaj w rodzinie, często z ojca na syna, jak każde rzemiosło wymagał wprawy, wiedzy praktycznej i ogromnego doświadczenia. W zależności od ukształtowania terenu, klimatu i sieci rzecznej, w różnych regionach Polski zboże mielono w młynach wietrznych bądź napędzanych siłą wody. Na Kielecczyźnie w dziewiętnastym wieku spotkać można było wszystkie typy wiatraków, w tym koźlaki, paltraki i holendry. Obecnie tego typu zabytki można oglądać niemal wyłącznie w skansenach. Aby zemleć ziarno na mąkę, gospodarz musiał przywieźć do młyna wymłócone, oczyszczone ziarno, które wnoszono bądź wciągano na górną kondygnację wiatraka. Droga od ziarna do czystej białej mąki wcale nie była prosta. Aby otrzymać dobrej jakości mąkę żytnią, mlewo należało przepuścić przez mlewnik cztery do pięciu razy, natomiast pszenicę trzeba było mielić nawet sześć lub siedem razy.
Żarna rotacyjne. Urządzenie do przerobu mąki znane w kulturze ludowej, nie tylko u nas na Słowiańszczyźnie, na Bałkanach, na terenach Rusi, znane od średniowiecza w tej wersji pełnoobrotowej. Składa się z kadłuba drewnianego osadzonego na nogach oraz dwóch kamieni. Jeden kamień poruszany jest siłą mięśni ludzkich, na drugim następuje rozcieranie ziarna na mąkę. W zależności od tego, jak jest, są wyregulowane rozstawy kamieni, mąka uzyskiwana jest lepszej lub gorszej jakości.
Takie pełnoobrotowe żarna rotacyjne o kącie obrotu trzysta sześćdziesiąt stopni znano i wykorzystywano do domowego przemiału zbóż na całej Słowiańszczyźnie. Dzięki swojej prostocie i funkcjonalności w Polsce używane były do lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Mielenie w żarnach wymagało wiele wysiłku, stąd wykonywano je głównie na użytek własny. Przy większych ilościach zboża korzystano z pracy młynarzy zawodowych, posiadających własne młyny wodne bądź wiatraki.
Znajdujemy się w tej chwili przed wiatrakiem z Dębna. Obiekt pochodzi z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego. Jest to wiatrak kozłowy, najpowszechniejszy na ziemiach polskich. Jest to jeden z najstarszych obiektów w skansenie. Jak wyglądała praca takiego wiatraka, można się przekonać właściwie już tylko z opisów pamiętnikarskich, z relacji osób starszych. Kiedy do młyna przywożono sto kilogramów ziarna, to nie było oczywiste, że z tych stu kilogramów będzie sto kilogramów mąki. Proporcje bywały różne w zależności od tego, jak było ono suche i, i jak było zanieczyszczone. Przeważnie z takiej ilości otrzymywano około pięćdziesięciu siedmiu kilogramów mąki. trzydzieści jeden kilogramów plew, dwa kilogramy szły na tak zwany rozkurz, czyli to, co znikało gdzieś w sposób tajemniczy i niewyjaśniony dla ludzi. No i dziesięć procent, dziesięć kilogramów tego ziarna zabierał w formie wynagrodzenia młynarz. Stąd też bardzo często ludzie, którzy przywozili to ziarno, mieli wiele pretensji do, do pracowników we młynie, że y, mają za mało tej mąki, że ta mąka gdzieś znika. Tak naprawdę płatność w naturze, czyli w ziarnie, zanikła już w dziewiętnastym wieku. Potem y, młynarz otrzymywał wynagrodzenie w formie pieniędzy.
W Europie Zachodniej młyny wietrzne zaczęły upowszechniać się już w średniowieczu, około trzynastego i czternastego wieku. W Polsce wcześniejsze udokumentowane wzmianki o istnieniu koźlaków, czyli wiatraków słupowych budowanych na Pomorzu, Kujawach, Wielkopolsce czy Opolszczyźnie, pochodzą z okresu od czternastego do szesnastego wieku. Na pozostałych obszarach z różnych względów młyny wietrzne rozprzestrzeniały się znacznie wolniej. Wystarczy wspomnieć, że pierwszy wiatrak w okolicach Krakowa wzniesiono dopiero w tysiąc siedemset czternastym roku. Jednak na Kielecczyźnie młyny wietrzne pojawiły się dopiero na początku dwudziestego wieku. Przy czym najwięcej wiatraków występowało w powiecie sandomierskim oraz opatowskim.
Znajdujemy się w tej chwili na górnej kondygnacji wiatraka kozłowego, w miejscu, gdzie odbywał się przemiał. To tutaj były wciągane worki z ziarnem i to tutaj do tej części urządzeń wsypywano ziarno. To są staciwa. Tutaj zasypywano ziarno z worków, żyto czy pszenicę, w zależności od tego, jak żyto było przygotowane do przemiału. Można było wsypać tu około stu osiemdziesięciu kilogramów ziarna. Ten przemiał trwał około półtorej godziny. Młynarz w tym czasie musiał przebywać we młynie, a ponieważ praca we młynie była pracą ciągłą, nie była zmianowa, tylko trwała dwadzieścia cztery godziny przy dobrym wietrze, młynarz musiał tu spać. Miewał wyrko gdzieś z boku i zawsze, kiedy zaczynało się kończyć ziarno, czyli kiedy przemiał dobiegał końca, Dzwonił specjalny dzwoneczek, który był zamocowany przy tym koszu zasypowym. W tym momencie młynarz musiał wstać i wsypać kolejny worek ziarna. Jeżeli tak się nie zdarzyło, mieliśmy do czynienia z, niekiedy z pożarami wiatraków. Wiatrak przy jałowej pracy, kiedy było dużo pyłu mącznego w środku, mógł się zwyczajnie zapalić.
Z kolei młyny wodne napędzane były nurtem płynącej rzeki. Niekiedy budowano też młyny pływające, zwane bździelami. Unikatowa replika tego pływającego młyna powstała niedawno w Świętokrzyskiem, staraniem Muzeum Wsi Kieleckiej.
Pozycja młynarza wiejskiego w dawnej kulturze chłopskiej była bardzo wysoka. Posiadacz wiatraka, posiadacz młyna wodnego był człowiekiem bardzo bogatym, zamożnym. Towarzyszyła mu też zawiść yy, mieszkańców. Jednocześnie, ponieważ panował nad siłami przyrody, jeden nad wiatrem, drugi nad wodą, bardzo często był oskarżany o konszachty z diabłem, że pomaga mu diabeł w tym przemiale, że diabeł pomaga mu uzyskać wysokie zyski, a wiele legend ludowych opowiada o skarbach zakopanych w okolicach wiatraka, czy w, gdzieś w, w, przy brzegu dawnego młyna wodnego.
Przed drugą wojną światową w granicach Rzeczpospolitej czynnych było ponad siedem tysięcy młynów wietrznych, z których znaczna część została zniszczona w czasie działań wojennych. W Parku Etnograficznym w Tokarni można zobaczyć przykłady reprezentujące wszystkie typy wiatraków spotykanych na ziemiach polskich. Drewniane, zabytkowe koźlaki, paltraki i holendry pochodzą zarówno z dziewiętnastego, jak i początków dwudziestego wieku. Najstarszy z młynów wybudowanych w skansenie, pochodzący z Janika, wybudowano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku.
By wiatrak pracował, musiał być silny wiatr. Dlatego młynarz obserwował zawsze rano pogodę, określał sile, siłę wiatru oraz kierunek wiatru. Gdy przyszedł na młyn, musiał pierwszą czynność wykonać, obrócić wiatrak skrzydłami do wiatru, a następnie dokonać zapierzenia lub odpierzenia tych skrzydeł, to znaczy dołożenia lub ujęcia, w zależności od siły wiatru, płatów, takich płyt wykonanych z cienkich listew drewnianych, które zapinał do skrzydeł, do wszystkich jednakowo, żeby było wyważenie tych skrzydeł.
Dziś czynne zbożowe wiatraki lub młyny wodne należą do rzadkości. Ze względu na niedużą wydajność funkcjonują głównie jako atrakcja turystyczna. Potężny i skomplikowany mechanizm kół i dźwigni, nawet zastygły w bezruchu, nadal robi ogromne wrażenie.